Drodzy Państwo, w ostatnim felietonie rozmawialiśmy o asertywnej komunikacji i obiecałem Wam podać w tym tygodniu jakieś przykłady asertywnej komunikacji na temat seksu. Zanim do tego przejdę, pozwólcie, że podzielę się najpierw refleksją o tym, jak w ogóle do seksu dochodzi. Pewne warunki bowiem muszą być spełnione najpierw, zanim asertywna komunikacja będzie mogła mieć miejsce. Naturalnie pociąg seksualny jest niesamowicie potężną siłą, której poddane są nie tylko zwierzęta, ale i homo sapiens. Dzięki działaniu tej potężnej siły możliwe jest przedłużenie gatunku. Łatwo zaobserwować jednak można, że w tej dziedzinie nie wszyscy parzą się ze wszystkimi, ale że zachodzi pewien proces wybiórczości. Samice dopuszczają do siebie pewnych samców, a innych nie. Generalnie rzecz biorąc, uważają antropolodzy, ta gra pomiędzy samicami i samcami oparta jest o model seks za mięso. Jeśli samiec jest przedsiębiorczy, uczestniczy w świecie i przynosi do jaskini mięso, we współczesnej wersji pieniądze, to nagradzany jest przy pomocy seksu i nawet nie musi się specjalnie o ten seks prosić. Jeśli jednak z jakichś powodów przestaje przynosić mięso, to idzie w tak zwaną odstawkę. Żadna asertywna komunikacja mu tu nie pomoże. Dodać by tylko można, że ten model zdaje się także działać w drugą stronę. Kobieta, która przestaje dawać seks, często także przestaje dostawać mięso. Zdziwi może Państwa, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety często nie do końca są świadomi tego podziału ról. I to jest często przyczyną trudności w relacji pomiędzy nimi. Innym istotnym aspektem tej gry pomiędzy kobietami a mężczyznami jest to, że natura wyposażyła kobiety w większą tolerancję na brak seksu. Z tego powodu na ogół mężczyźni uganiają się za kobietami, a nie na odwrót. Sublimując swój popęd seksualny, często zaczynają postrzegać kobiety jako istoty nieomalże niebiańskie. Chociaż panie na ogół to lubią, sam ten męski zachwyt nie jest sam w sobie wystarczający, by dostać seks. Jak to napisał Jean-Jacques Rousseau w swoich wyznaniach, jego kłopoty z kobietami polegały na tym, że, cytuję, za bardzo je kochał.
Takie nierealistyczne pojmowanie kobiet nie sprzyja dobrej, asertywnej komunikacji. Podobnie, choć znacznie wcześniej, wypowiadał się Owidiusz w swojej sztuce miłości. Utrzymywał mianowicie, że kobiety oddają się nie tyle tym, których kochają, ale tym, którzy je przekonają, że jest to w ich najlepszym interesie. Odłożywszy na bok te może nieco cyniczne uwagi i założywszy, że wszystkie warunki wstępne do seksu są spełnione, jak też panowie mogliby asertywnie poprosić o seks? Wydaje się, że kluczowe do takiej komunikacji jest głębokie spojrzenie w oczy. Kobiety nie lubią być traktowane przedmiotowo. Chcą mieć poczucie, że mężczyzna chce mieć seks z nią, a nie z jakąkolwiek kobietą w ogóle. Jeśli mężczyźnie uda się to wyrazić spojrzeniem, mową całego swojego ciała, to właściwie nie musi nic więcej mówić. Jeśli już coś mówi, niech mówi to z uśmiechem, poczuciem humoru, unikając określeń, które by mogły być uznane za niedelikatne czy nawet wulgarne. Asertywna komunikacja przydaje się też, kiedy komuś trzeba odmówić seksu. Kobiety, które robią to częściej niż mężczyźni, często robią to w sposób obcesowy, niepotrzebnie raniąc uczucia mężczyzny. Chociaż prawdą może być, jak twierdziła niejaka Świętkowa z książki Cholonek, czyli Dobry Pan Bóg z gliny, że wszystkie chłopy są jak króliki. Bycie odrzuconym przez kobietę jest bolesnym doświadczeniem dla większości mężczyzn. Jeśli kobieta robi to niedelikatnie, to często prowadzi to do urazy, niewyrażonych pretensji i ogólnie emocjonalnego napięcia. Paniom polecałbym w tym kontekście następującą formułę. Kochany, bardzo ważne słowo komunikujące miłość. Jestem dzisiaj zmęczona lub nie jestem dzisiaj w nastroju. Ten element wyraża własne samopoczucie. Czy możemy to zrobić innym razem? Ten element komunikacji prosi o to, co się chce.
Co często pomaga też mężczyznom, to jakieś zapewnienie, że seks pojawi się w jakimś innym terminie. Kobieta może powiedzieć na przykład: czy możemy odłożyć to do weekendu? Upewnionemu, że jest kochany i że seks nastąpi w przewidywalnej przyszłości, mężczyźnie łatwiej jest wtedy zaakceptować odmowę. Drodzy panowie, proście, a będzie wam dane, mówi Biblia. Drogie panie, macie prawo powiedzieć asertywnie nie, ale kiedy to robicie, miejcie na uwadze uczucia panów, czyli tak zwanej słabszej płci. Wypadałoby mi tylko dodać, że dzieląc się z państwem tymi przemyśleniami, w żaden sposób nie implikuję, jakoby działały one zawsze i wszędzie, albo że działały z moją panią małżonką. W prawdzie, prostocie i miłości, Piotr Rajski.